W najbliższą niedzielę w Bielsku-Białej odbędzie się spotkanie z prezesem Jarosławem Kaczyńskim. I czy jest jakieś pytanie, które chciałaby pani mu zadać?
O, tak. Kiedy tą hołotę wykurzymy? Tą oprócz PiSu. Kiedy to dziadostwo się skończy? Rudzielce i inni.
Czy jest coś, co pana, co pana interesuje?
No, Chciałbym, żeby jak najprędzej z polityki odszedł, bo się nie nadaje. Pan Kaczyński. On się nie nadaje. On co powie, to powie głupie i źle.
Co dalej? Krótkie pytanie. Sprawy emerytur wcześniejszych czy późniejszych, kwestia zdrowotna kuleje. To są najgorsze sprawy rządu pana premiera Tuska.
Czy będą wyrównane te stare portfele, emerytury stare? Nas jest bardzo mało, a za takie pieniądze nie można żyć.
Czy chciałby pan zadać jakieś pytanie panu prezesowi?
Czy będzie lepiej?
No czemu nie chce współpracować z P O dalej? No może takie pytanie bym zadał, jeżeli bym był na tym spotkaniu.
No i raczej nie, nie, nie chcę z tym człowiekiem rozmawiać.
Jest coś, Co nurtuje panią, co chciałaby pani mu przekazać, zapytać?
Raczej nie, wie pani, ja nie za bardzo z polityką.
Nasza telewizja została zaproszona na to spotkanie i chcielibyśmy się dowiedzieć, czy jest jakieś pytanie, które chciałaby pani zadać prezesowi.
Hmm. No, odnośnie tych emerytur, bo wiadomo, że te sześćdziesiąt siedem to za dużo. Trzeba by to było rozpatrzyć w kategoriach zawodów, zdrowia do tego zawodu. No to teraz najwięcej nurtuje społeczeństwo.
No, no o większe emerytury. O to. No.
No, czy będzie kandydował na prezydenta?
Nie, nie mam żadnej o nim zdania.
No, żeby tak on sobie pomyślał, że o jakimś kurwa rozwoju polskim, a nie żeby on, on, on ma swoje takie kurde, takie zagrania.
Kiedy zostanie zlegalizowana marihuana?
Czy jest jakieś pytanie, które chciałby pan zadać?
To mikrofon by nie wytrzymał, jak do jednych, tak do drugich. To lepiej nie, nie, nie zadawać.
Ale może jest jakaś konkretna rzecz, jest okazja, żeby zadać pytanie panu prezesowi?
To żeby odpowiedzieli, że kiedy jak jedna banda, tak druga zmądrzeje. Jedźcie się roboty. O.
Pójdę na to spotkanie i osobiście mu zadam.
A można, może nam pani zdradzić?
Moja tajemnica.
jakie?
Musicie być, to zobaczycie.
Żeby, Żeby praca była dla Tak.
Żeby praca była, dla starszych i dla młodzieży, przede wszystkim dla młodzieży.
Dla tej młodzieży.
Bo nic dobrego nie, nie czeka żadnej przyszłości. Póki my, póki my żyjemy, to jest jakoś takoś. No ale jak my oczy zamkniemy, no to będą żebrać, tak teraz żebrają młodzież.
Nie, bo ten człowiek w ogóle mnie nie interesuje.
Ale właśnie dlatego może chciałby pan o coś zapytać. o jego działalność.
Nie, nie. Nie, bo ja mam swoje zdanie na ten. Ja, ja głosowałem na inną partię.
Możemy poznać to zdanie?
No wie pani, no ja jestem emerytką, no chciałabym to, żeby te emerytury no, nie zostały zniesione, nie zmniejszone, żeby te emerytury były wręcz przeciwnie, ciut większe, bo są niestety, ale za małe. No i moja obawa jest taka, że po prostu obawiam się, żeby w ogóle nie znieśli emerytur, bo wtedy no z czego będziemy żyć? No wtedy już według mnie to chyba będzie koniec świata.
Raczej nie.
No ja mam takie szczere pytanie, dlaczego nie chce zalegalizować marihuany?
Nie, do pana Kaczyńskiego.
Nie, raczej nie.
No żeby panu Kaczyńskiemu się zrealizowało to, o czym, o czym marzy, to, że chce, żeby ta nasza Polska była dobra, lepsza, jeszcze lepsza, no i bezkonfliktowa, no, żeby wreszcie się to jakoś to się uspokoiło to u nas, żeby, no, żebyśmy dążyli i, i, i pan Kaczyński dążył do tego i na pewno dąży yy, w sprawach naszych, jak to powiedzieć, naszego ludu, żeby nam było lepiej, lepiej nam się żyło.